O nie, Normi jedzie, Normi jedzie!
Jak manewruje ty.
O nie, Shepard jedzie! Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty. Dzisiaj gra ze mną Enormi.
Dobry wieczór.
Tutaj w tej pomarańczowej kurumce Shepard.
Dzień dobry.
W czarno-czerwonej i Sylwester w tej żółtej w sumie.
Dobry.
Ja dzisiaj będę uciekał, proszę państwa, Sułtanem e, Classic, Karin Sultan Classic, ostatnio gdzieś tutaj przerabiany, czyli czy to jest najlepszy pojazd do driftów, proszę państwa? No zobaczymy, jak sobie poradzi e, przeciwko kurumkom oczywiście. E, Także oczywiście przypomnę, jeżeli odcinek wam się spodoba, możecie śmiało zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzach pod filmem, wpaść na kanały do chłopaków, na Instagramy, na fanpage, na G dwa z kodem Hogaty trzy procent zwrotu, także serdecznie zapraszam. G T A pięć Online, multiplayer dawać, panowie, lecimy! Kurumy versus Karin
Ale chłop zadriftował na starcie na parkingu prosto w krawężnik.
Ale patrzcie,
No.
Sultan.
zawsze mówi, dobra, dajcie mi teraz dziesięć sekund, a teraz tak nas kurde zwiódł, zaczął monolog, kurka wodna i wiesz,
Akcja ewakuacja, no.
<laughs>
nie było wiadomo, o co chodzi.
Easy, easy, zaraz będzie sklepany.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to znaczy, że chodzi o monolog.
To ten tramwaj, co nie chodzi.
Dobra, cyk, proszę państwa, ja nie wiem, o co chodzi. E, uwzięły się na mnie jakieś trzy brzydkie kurumy. Ja sobie spokojnie jak człowiek jechałem e, tym oto pięknym sułtankiem, a tu
A żeby cię zaraz...
Dzwona na parkingu walnął i normalnie jeździ.
naprawdę. Ale powiem wam, że u mnie nic nie ten, e, nawet nie ma ryski, także...
To wygląda jak Subaru.
No właśnie też walnąłeś u mnie, no.
No, to, to znaczy było, że niby walnąłem, nie? Ale nie mam ryski nawet na, na zderzaku po tym walnięciu.
Pewnie God modem ma włączony, ty.
Także całkiem, całkiem fajnie.
God mode, no, na swojej nagrywkach ma
<clears throat>
Tak, tak, ogólnie to się nazywa Godemode.
God mode.
Dobra, teraz tak, tutaj w lewo, panowie, skręcamy.
A się...
Tutaj w prawo skręcamy, o, jak na przyuczeniu.
<laughs>
Proszę pani, kto za mną jedzie? Pan Enormi, dobra, panie Enormi, tu robimy wypad. Albo jednak robimy wypad.
It's a prank.
Nie, no robimy wypad oczywiście. W drugim kierunku.
Wypadł?
Wypadł, wypadł.
W drugim kierunku robimy wypad. Żeby nie było, proszę państwa. Tutaj teraz cyk, teraz cyk, szybki powrót.
Za nul, no.
Gość co tryharduje tam.
Jedziemy sobie fest, po autostradzie śmigamy. No, no żyć nie umierać, jak to mówią po prostu. Świetnie naprawdę nam idzie.
Nie idzie.
E, tutaj e, chłopaki sobie dobrze, Jezusku,
O!
dwa tysiące I Q, gość.
radzą, aż mnie wypchał tej. Bez kitu.
No, dobrze, dobrze.
Chłop, co mnie
Jak my tam teraz
Wyczułem go.
wypchał, no.
wyjdziemy?
Masakra.
Nie wiem, nie wiem, może być ciężko. O, jeszcze radar wyłączył,
<coughs>
<laughs>
jaki tryhard.
<laughs>
Żeby go czasem nie
O!
Nie!
złapali, no.
<laughs> No, dokładnie.
Jezu.
Dobra, przy mnie jest, przy mnie jest, przy mnie jest.
Strajhardowane. Teraz nie wiedzą, gdzie jestem.
A gdzie ty jesteś?
Przy mnie.
A, tam,
Pod
Widzę go.
dobra.
autostradą jedzie.
<laughs>
Jak auto jakieś randomowe wybiegł.
Chłop co wypchał, no, tam jakiegoś randoma stojącego. Chłop sobie zaparkował po prostu, nie, jakiś zwykły, nie, to był zwykły niedzielny poranek, kiedy gość zaparkował sobie samochodzik najzwyczajniej na świecie. Ale no, Sylwester go wziął i po prostu przetrącił.
Nie ma takiego parkowania.
I cyk, zajeżdżamy tutaj, cyk.
Dawaj go tam.
I tutaj driftem.
Trafik.
Ja muszę powykorzystywać właśnie jakichś takich lekkich drifcików ten e, samochód dzisiaj. Jo dupie. Co tu się wydarzyło?
Chłop znowu znika z radaru, no nie mogę, no.
Fest. Jak znowu, jak raz tylko zniknąłem z radaru?
Nie, no cały czas jesteś wyłączony na wyłączonym
Ja cały czas dostaję powiadomienie.
Już jest.
No to, no to mówię, że raz tylko.
radarze.
I to jest that's all. To nie mogę więcej razy ci zniknąć z radaru w tym momencie.
Jak ja cię na prostej nawet blisko nie dojeżdżam.
Jezusku! Jezusku! Boże, ale on się rozpędził tutaj. Cyk! I wchodzi i cyk w zakręciaszek. I cyk w zakręt. No, kolejny zakręt po prostu. Cyk, zakręt za zakrętem. Bierzemy, zobaczymy, czy te kurumy będą w stanie dogonić. No to jest test dzisiaj specjalny dla sułtana po prostu.
O nie, tam jest na górę wyjazd.
No, ja jeżdżę po prostu po tych, po tych trasach.
<laughs>
Tu macie Normiego, który wam może info podawać, jeżeli będzie się odzywał po prostu.
Mm.
Częściej to wam poda to info. O, idealnie Normie uderzył.
Na autostradzie jest, zjeżdża.
<laughs> Zjeżdża.
Ale dalej na autostradzie, tylko zjeżdża niżej. Jedzie w lewo.
Zjeżdża niżej autostradą.
I teraz jest na dolnej autostradzie.
Jo dupie! Ale go znosi.
Za dużo by mi to nie dało, jakbyś powiedział teraz na niższej autostradzie, teraz w lewo. Um... <laughs>
Zjechał drogą krajową numer siedemdziesiąt cztery na drogę krajową numer sześćdziesiąt dwa.
Tak, tak musisz mówić, Enormie, a nie.
Pełne info trzeba chłopakom podać po prostu.
Full info, guys.
Zjechał autostradą.
W kierunku Łodzi.
Zrobił niebezpieczny manewr i jedzie z
Cześć, Sylwester.
No ale to.
powrotem
Zrobił niebezpieczny manewr.
Niebezpieczny manewr, dokładnie tak.
Kieruje się na drogę numer piętnaście.
w stronę słońca.
Kieruje się i...
Kieruje się na
Gdzie?
No, znak musiałem zobaczyć, jaki tam jest.
północ, kieruje się na północ, przepraszam.
A, dotarcia chrzanu.
Podejrzany jedzie pod prąd.
O, podejrzany zaliczył właśnie dzwona. Ała! Sylo?
Dobra, dobra.
Podejrzany zaliczył dzwona. A tu jest... Ej, co wyście temu samochodzikowi zrobili biednemu?
Niebieski tuchet jedzie na siedemnastkę.
Zrobił salto.
Co jest?
South Los Santos.
O nie, gonią mnie, gonią mnie, kurde. Kurumki, kurumki chcą mnie dopaść. Szybcy i wściekli, proszę państwa, wersja dwa K dwadzieścia ogólnie.
Tuchet, tuchet.
Tak właśnie będzie wyglądać.
Wszyscy się wściekli.
Ja jestem Vin Diesel.
Zium.
Co?
Tuchet i wściekli.
Chciałem powiedzieć, kto ja jestem, ale sobie przypomniałem pewną rzecz, także...
Wiem, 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 wiem. To tak, także...
Także nie powiem tego, że jestem...
Może mogłeś na przykład powiedzieć Dean.
Ej, szczerze nie znam więcej po... Właśnie...
Mogłeś być na przykład Dean wolnossący na przykład, albo coś takiego.
Nie, ja jestem yy, ten, yy, Statham.
Nie no.
<laughs> Po fryzurze, także wiesz, że nie było.
Ta. Benzyniak.
Co ty zrobiłeś?
O!
<laughs> Jak?
Co jest grane?
Co on zrobił?
Jak można kurumę rozwalić tutaj?
Stoi kuruma, a przy kurumie leży typ.
Chłop wy... Nie, on wysiadł...
<laughs>
On wysiadł z samochodu.
A mu się bindy pomyliły, że kliknął F zamiast E.
Hmm?
Po wpierdzielonym Red Deadzie wchodzi się na konia F.
Do kaskaderskiej.
Ale ty na konia tu chciałeś wchodzić, czy co?
<laughs> Chciałem wyłączyć
Gościu, fest.
A mi się Normi teleportował dwa razy.
kamerę kaskaderską.
Mhm.
To tabem.
A po co włączyłeś kamerę kaskaderską?
Nie mam pojęcia czemu.
<laughs> Kto to przeleciał obok?
No normie.
Obok przeleciałem?
A, Enormi. No, obok przejechałeś, a to u ciebie coś było
Mhm. Mhm, mhm.
No w zderzak dostałeś.
inaczej, panie Enormi? A ty nie! Ty byłeś gościu, ty byłeś cały samochód obok mnie tak naprawdę.
Mhm.
To wiesz, od zderzaka mojego to trochę ci akurat nie zostało do, do zderzaka. Dobra, tutaj cyk. Czy ja po kimś przejechałem? Nie, dobra, to był tylko trawnik, na szczęście.
Nie.
To był tylko trawnik. Teraz tak, cyk, tędy.
Trafiki mi się dziwnie teleportują tutaj, nie wiem czemu.
Teraz cyk, to przez litewski gięk, także wiesz, dzisiaj musisz pamiętać.
No, jeździ lewo, prawo.
No.
Dzisiaj się przyzwyczaić <laughs> musisz.
Dokładnie, dzisiaj to będzie ogólnie się wszystko teleportować, ponieważ Enormi ma litewski internet i zapytać się, hej, dlaczego Enormi ma litewski internet? A ja wam odpowiem, hej, bo Enormi jest z Litwy.
<laughs>
<laughs> Po prostu, nie wiem, taka naj, najprostsza odpowiedź.
Hmm. Naprawdę?
Jakby się ktoś jeszcze nie spodziewał, jakby ktoś jeszcze nie wiedział po prostu.
A. Kurde.
Nie, to jest wszystko podstawione. Uczyłem się tego akcentu przez pięć lat.
<laughs> Enormi to może się, nie wiem, przedstaw dla wszystkich tutaj nowych e, słuchaczy, ki, kim jesteś, jak się nazywa.
No i jestem Litwinem, ty.
O, no i gicik, no i wiadomo, no
No jelo.
No, a więcej nikt nie musi nic wiedzieć.
i, i wszystko ten. O, dokładnie.
Private information.
Alles klar.
O. <laughs> Dokładnie, nikt nie musi nic więcej wiedzieć.
Nie daj się mu tu zwieść, Normie, pamiętaj.
No, no, no.
Ważne, że my wiemy, także nie daj się mu zwieść, Enormi, pamiętaj tutaj jak coś. Nie daj się zwieść.
Ale my nie mamy dzisiaj dzień powtarzania dwa razy tego samego.
Jak nie?
Jak u pewnej
A kiedy jest ten dzień?
Proste, że tak, proste, że tak.
ekipy.
Jutro, <laughs> jutro jest ten dzień jak coś, jutro jest ten dzień.
<laughs> Jutro jest, dobra.
Tak. Nie daj się mu zwieść jak coś, Enormi, pamiętaj przede wszystkim.
No, pamiętam, pamiętam, nie można dać się zwieść.
Najważniejsza, najważniejsza rzecz, żebyś nie dał się mu zwieść po prostu. O Jezusku, twój stan psychiczny się pogarsza.
Oj, karamba.
Co to za żywiole zbiłeś?
Nie chciałem tego robić, ale no, gość dostał przestrzała.
Chciałeś! Chciałeś!
Jak twój stan psychiczny się pogarsza, to chyba chciałeś.
Dobra.
Chyba potrzebuję psychologa.
To, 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 to chyba chciałeś, no.
Ja się zgłaszam.
O nie, Enormi jedzie, Enormi jedzie!
Jak manewruje ty?
O nie, Shepard jedzie! O nie,
Bang.
Ma szybkie
Sylwester
O Jezu, żeby
sto
pojechał!
wejście wjechał.
osiemdziesiąt.
Co jest?
Ała!
Każdy się bije o każdego, tylko nie tam, gdzie trzeba.
Co się tu wydarzyło? Ty, co to są za trasy, Here?
Enormi.
No. Popchniesz mnie?
Nie daj mu się zwieść, Enormi.
Dobra, już.
Pamiętaj, najważniejsza zasada.
Pamiętaj, on będzie próbował zrobić z ciebie głupka, ale ty mu nie pozwolisz.
On będzie, będzie, ale to, to tylko będzie próba jak coś.
Tak.
To tylko będzie próba. Także nic więcej.
Ty mu nie pozwolisz.
O Jezu, Sylwester jest gdzieś tam wewnątrz studia filmowego.
Tak, w uliczkę się wpakowałem, gdzie się wyjechać nie da z niej.
Tak by the way.
Bo jakieś kamery stoją uselessowe.
Siema. Przyjechałem tutaj wprost do ciebie.
Napal gumę mi stąd. O Jezu, dalej się zwieszę, zaraz zginę tam.
O, ale gang! Ym, gang, gang.
Ej, ale tu był wyjazd, no.
Ale nie, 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 ja byłem tam dalej troszkę i nie dało się wyjechać, bo kamera stała.
Ja pod, na tych schodach nie umiem kręcić.
Co oni tam robią w studiu filmowym?
Ro- kręcimy film, a co?
To jest dzień w studiu, dzień w studiu filmowym.
Kręcimy film.
A!
O dupie, chłopco mnie dupnął tutaj fest.
A! Nie!
Dobra, uciekamy stąd dalej. Nie będziemy już jeździć po studiu filmowym. Studio filmowe zaliczone. Palimy wroty sobie dalej.
E,
Enormi odleciał jak zwykle, także nie dał się
Oj, bagieta mnie goni.
mówię, nie daj się zwieść.
zwieść. No. Ej, do Enormiego to musisz, wiesz, albo po litewsku, albo
Pamiętaj.
No, po, po litewsku.
prostymi...
Pamiętaju, nie...
Pamiętają, nie zwodzi się.
Nie, nie,
<laughs>
Tak.
zwo, nie, zwo, nie zwodzicie. O, kurde.
Nie zwodzi cię ten człowiek zły.
Ten, y, ten, ten, hogaty, pieta.
Hogaty. Dobra, pal tam wroty, gościu. Ode mnie.
Siedzę ci na piętach, gościu.
Gość, co uciekł. Udaj się na posterunek policji.
Gościu, ja ci pozwalam siedzieć mi na piętach, także...
Wepal
Pięte to są jedyne, na czym możesz tutaj posiedzieć jeszcze.
Z drugiej strony.
<laughs> Dobra, cyk!
Jezu, dalej tej przejazdu nie ma.
A!
Gościa.
Mam cię.
Cyk gościa, ale go trafiłem, tego Enormiego.
Cyk w drzewo.
Na mnie nie trafiłeś teraz. No. <laughs>
Ty gościa.
Ty w gość.
Cyk w gościa.
Ty w gościa.
Cyk w gościa. Cyk w
Cyk.
Ty.
gościa. Cyk w gościa ogólnie, tak o fest, cyk.
Gość w cyka.
Nie dajcie mu się zwieść, pamiętajcie.
Dobra. Nie dajcie mu się zwieść, dokładnie tak. To jest maksymalna maksyma maksima.
Maksyma.
Także...
Maksyma, tak.
<laughs> Ej, Enormi, macie tam na Litwie imię Maksim?
Maxima. Tak. N- nie.
Maksym chyba, nie?
Mamy sklep Maxima.
Maksym? A.
<laughs> Nie, nie, to nie
<laughs> I to
A chłopcu najpierw
o to chodziło.
jest taki, wiesz, major sklep.
odpowiedział tak. Uuu. Major sklepy mają nawet, to
No.
Oh!
od C S A Major, czy jakiego Major?
Tak.
No, grasz o bułkę i kiełbasę, nie?
<laughs> Ale to jest taka najlepsza sieciówka jakaś?
<laughs>
Maxima, tak? Tak się nazywa?
Ta, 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 ta.
Kozak.
Najpopularniejsza, największa, nie?
Ajajajajajaj.
Kumam. Jak du- duży jest ten sklep?
Duży.
W porównaniu do polskich takich supermarketów?
Jak ja.
A jak ty? O, to duży. No to duży.
No, jak ja, to duży.
<laughs> Największy chłop we wszechświecie po prostu. Dobra, cyk, tutaj tędy uciekamy, pyk i chłopaki nie
Nie!
Jak?
mają najmniejszych szans. Patrzcie, te, teraz mam dopiero tak na,
<laughs> Co wy zrobiliście, guys?
<laughs> Nie mam
naprawdę
Shepard wjechał w
pojęcia.
aerodynamiczny kształt.
autostradę, nie trafił.
Pozbyłem się po prostu
No ja trafiłem, to ty mi chciałeś we mnie wjechać.
zbędnych rzeczy się pozbyłem, jeżeli chodzi o samochód.
Co ty ze mną...
Co, ej, co to było?
No, widziałeś?
Ej, widziałem to, ej, co to?
Gościu.
Jak typ mnie po prostu przepchał.
<laughs>
Ale jak?
Opancerzona kuruma ten na jakimś rozbitym retro sultanie jeździ, pcha jak.
Retro Sultanie.
Gościu, to jest retro sułtan, dokładnie, to jest kozak totalny, gość ma moc, on jest cztery na cztery, czego ty się spodziewasz?
Co to?
Co się dzieje?
Jezusku, co znowu, kto wybucha?
Sylo!
Wjechałem w trafika i wybuchł na mnie.
Co to za sesja, ty?
Sylo dzisiaj wszystkich wybucha, bez kitu.
Nie wiem, to auto jest jakieś mocne.
Iskra mu wpadła do baku.
Wjechał w trafika i trafik też wybuchł, to ciekawe.
No przez przypadek mu zapałka, dokładnie, przypadek zapałkę wrzucił mu do baku, ty.
<laughs> Tak, przez przypadek bomba wypadła mu z kieszeni tej.
Co jest grane?
Patrzcie, tutaj jest, no, a to był porządny, duży
Ja tak se jadę, a Sylo tak...
No, ale
samochód.
No, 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 suwik.
wybuch od razu, to, to jest też dziwne.
<laughs>
Nie, nie przesunął, tylko wybuch.
Wszystko dzisiaj przy Sylu wybucha, powiedzmy sobie szczerze.
Wybuchowy chłopak, gość.
Zabij go tam!
Normi, nie daj się mu zwieść, pamiętaj, nie daj się zwieść.
Ale mi kurwa nie wybuchła na tym trafiku.
Gościowi fest. Nie daj się zwieść.
No.
Nie daj się zwieść. <laughs>
Nie daj się mu zwie...
I wszyscy za nim.
Nie daj się zwieść. Nie daj mu się zwieść.
Nie daj się zwieść każdy.
Nie daj się zwieść.
Nie daj mu się zwieść, pamiętaj.
Nie daj się zwieść i zjeść.
Nie daj się zjeść.
Nie daj się tak, zjeść i zwieść. Nie daj się. Nie daj się. Jeden, drugi, trzeci niech się nie da. Jeden, drugi i trzeci. Cyk, jeden, drugi i trzeci się nie dał zwieść akuratnie.
Nie.
I teraz pierwszy też się nie dał zwieść. Jocie, o, ten się dał zwieść teraz. Ale który się jeszcze nie da zwieść?
To wszystko taktyka.
A, to taktyka, no okej, dobra.
Mhm.
Taktyka, mmm, okej,
Nie, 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 nie.
Dobra, ja się
kumam, dobra.
W ogóle ten twój, ten twój, to,
rozpędzam, uderzam w niego i on wybucha.
<laughs>
ten twój samochodzik bardzo śmiesznie wygląda teraz. To jest taki
No.
No, taki jest y, po prostu ergonomiczny, jeżeli chodzi tak o miejsce.
filigranowy, bym powiedział, filigranowy, tak, to jest, no.
Tak, taki maciupeńki.
Jak akordeon się skręcił.
<laughs>
Sorry, Shepard.
Ała.
Akordeon. Chłopco o akordeonie tutaj wspomniał.
Ależ jakie tu porównania.
Mm.
Przecież to jest podstawowy e, słowiański przedmiot muzyczny.
Mm.
Instrument muzyczny nawet.
Ta, chłop się sflaczał tutaj.
Przedmiot muzyczny.
Ta, zaraz dostaniesz komentarze. Nieprawda! Nieprawda! Co ty się znasz na muzyce?
Eee, nieprawda! Gdzie Sylwester poleciał? Chłop już coś wysadza na budowie tutaj.
Za murek wpadłem.
Co jest?
No potrzebowali go na...
Chłop tam dynamit podstawia.
Potrzebowali, no, potrzebowali tam fundament wysadzać i...
A, no tak. Izium, Enormi się dał zwieść. Izium, Shepard się dał zwieść. Te, gdzie jest Sylwester?
Nie dałem się zwieść.
Nie wiem właśnie, gdzieś się zgubiłem.
<laughs> Sylwester jeździ tymczasem dalej po autostradzie. Czekamy jedną uliczkę dalej, jak coś, Sylwester.
Spoko, spoko.
Już dwie uliczki dalej.
Jezus, enormie.
Ojej.
I ten Enormi na V-Maxie.
Typ, co tam w ścianę poleciał.
Tak, ten enormny, który...
O, i ten, ten Sylo na V-Maxie obok
Nie!
Nie, w ogóle się znacznik nawet jego nie pokazał, myślałem, że to trafik jedzie, chciałem go minąć.
wypadający. <laughs>
Może jakoś zlagowaną sesję, bo mi się wszystko teleportuje prawie tutaj cały czas.
Chłopco, trafik omija. To może dlatego wszystko wybuchało po zetknięciu z Sylwestrem.
Może.
Hmm, to jest jakaś myśl.
Na znaczników nie widzę nad wami.
Jest taka szansa. On nie widzi znaczników, zanotowane.
Wszystkim się wszystko teleportuje, tylko nie mi, nie?
<laughs> No, w sumie mi też
<laughs> Litewski internet.
Mi się nie teleportuje jeszcze odpukać, także halo.
się nie teleportuje. Ej, to w sumie tylko Sylwestrowi się teleportuje.
No.
Skoro tylko to Sylo powiedział, że tylko jemu się teleportuje, no to...
No to internet z piwnicy.
O, Sylo. No, internet w piwnicy.
Wow!
Nie, nie mam problemu z internetem żadnym właśnie teraz widzę.
Okej, litewski internet mówi o internecie z piwnicy. Dobra.
To tak jakby ty, te, tych dwóch Spider-Manów takich, co na siebie pokazuje.
No, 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 ta, ta, ta.
Tak, tak, tak,
To jest ten mem.
Ten mem.
dokładnie. Z jeden do jeden to samo.
Ten.
Dobra, cyk. I teraz co? Skręcamy tutaj.
Jezus, enormi!
Na słupie.
Powiem wam, że coraz trudniej się tym skręca.
Dzięki.
<laughs>
To dobrze, I guess.
Coraz trudniej?
P I P mu zrób, Sylo!
Zrób mu P I P.
Weź go dogoń.
Weź go, dogoń gościa tej. Dogoń gościa. A gdzie jest Enormy?
Gdzieś tutaj za wami.
<laughs>
Kilka uliczek dalej,
No raczej, raczej nie
Enormi, zapraszam.
jak to się mówi.
za nami.
No za tobą, centralnie,
Enormi, zapraszam.
Za mną?
chłopie.
Dobrze wierzę.
Enormi. Chodź tu, Enormi.
No jak się zatrzymasz, to będę szybciej, nie?
<laughs> Okej, dobra.
No.
Zatrzymuję się. trzy, dwa, jeden. Okej, ruszam.
No i patrz, jestem bliżej.
<laughs> Sylo i Shepard są, ja przepraszam bardzo. Ciebie, Normi,
No jak tam
Właśnie,
tutaj nie widzę w okolicy.
zobaczysz w lusterko ciut dalej, to zobaczysz.
Czekaj, już patrzę w lusterku, nie widzę.
Ej, mi się teleportuje tylko jak Enorm jest koło mnie w okolicy.
No pa, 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 teraz, teraz.
Jak nie ma go, to, nie ma, to
<laughs>
<laughs>
normalnie działa. Jak się pojawia, to się nagle teleportuje trafiki i wszystko.
No bo... Ciekawe dlaczego.
To jest proximity mine.
No, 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 no.
No, tak przed chwilą właśnie widziałem.
<laughs>
Nie wyskakujcie na V-Maxie!
Easy, easy.
Czemu mają nie wyskakiwać? Czemu, czemu Shepard im bronisz wyskakiwać na V-Maxie akuratnie?
Nie interere się tam! No nie!
Czemu im zabrać?
A sam pojechał na pomoc i dobrze.
Jo dupie, ale salto.
Oj, jak się wywrócił, jak się wywrócił!
Ja tu, nie! Ja tu dobrze, ja...
Ale salto tam śmignięte było.
No, widziałem.
Jo dupia.
W tunelu robi beczki.
Tak. Bo mogę.
A nie.
Tylko dlatego. Jocie. Kręcę.
O! O!
Ole! Ale mnie wydupił tutaj chłop.
O! Dwie detale wyleciały już.
Co się dzieje? Zostaw moje rzeczy samochodowe. Ej, ty...
Zostaw moje detale.
No ta, tutaj nic nie ma już prawie w tym samochodzie aktualnie.
No.
Co jest? Kurde.
Póki jedzie, to działa.
Dobra, uciekamy. Ta, póki, póki jeździ, to można wyklepać.
Hmm, hmm.
Siadasz i jedziesz.
Dobra, tutaj, tutaj was zgubię na łatwości, patrzcie na to.
Ważne, że silnik zdrowy. A reszta to można.
Zaraz mu silnik wypadnie i tak będzie jechał.
Nie macie żadnych szans na parkingu tym piętrowym po prostu.
Już raz mu wypadł.
<laughs> Ta już raz się spalił dosłownie.
<laughs>
Na śmierć. Dobra, kto tu tak próbuje za mną jechać? A Shepardzik próbuje. Ale to niech sobie próbuje Shepardzik dalej jechać za mną.
Mm.
Zobaczymy, co się tu wydarzy. Shepardzik próbuje jechać coś.
Sorry.
Gość tu kmini, jakiś przejazd. Nie wiadomo gdzie. Dobra, do góry jedziemy. Co wy na to? Do góry czy do dołu jednak?
Ja myślę, że no.
Zaraz do kogoś z was tu trafię pewnie, <laughs> znając życie.
Siema.
O, o, siema Enormi! <laughs> Enormi, powiedz może im, na którym piętrze jesteśmy, nie
No na
Na pierwszym.
wiem.
drugim.
Już na ulicy.
<laughs>
Sylo widzi, Shepard dogoni.
Ale to się musiałem minąć z każdym dosłownie gdzieś tam pięterkiem.
No okej.
Ja stałem na polu i czekałem.
A.
Na parkingu, no.
I znowu na parking wjeżdżam.
Co, dwieście, dwieście I Q, kurde, Sylwester. Cyk, tędy, cyk, tędy, pętelka druga, cyk, to za mną teraz podjeżdża. To jest taki miły, Sylo jest teraz taki miły, że ze mną pojeździć po parkingu. A, już chłop jedzie drugą stroną specjalnie. A ja może wyjeżdżam sobie górą parkingiem, panowie, tym razem. Co wy na to?
To Shepard stoi tam gdzieś.
Dobra, zawracamy. Teraz do dołu. Śmigamy.
No.
Hmm, hmm, hmm,
Jak ryba się prześliznął. Z zderzakiem.
Jak wąż.
Takie.
Jak węgorz. Dobra, cyk. Chłop co tam światłami zaświecił. Dobra, i cyk, i wyjazd. No, nawet nikt mnie nie zatrzymał. A podjechałem tylko do góry tym jednym przejazdem i do dołu. Enormi sobie tak pojechał, ręką mi machnął, jeszcze siema, siema, powiedziałem mu.
No, piąteczkę zbiliśmy i jedź.
I elo. I tak naprawdę to był cały przejazd obok Enormiego. <laughs> Także dobra, cyk. Dobra, panowie, ostatnia minuta walki. Dosłownie daję się do waszej dyspozycji tutaj gdzieś przy murkach jakiś, przy czymś.
Mhm.
Nie będę już się w ogóle rozpędzał na tych prostych. Mogę tylko jakoś lewo, prawo, tył, przód leciutko. Żeby nie było. O, Enormi już mnie dupnął. Ostatnia minuta walki. Macie to już ostatnią minutę na to, żeby rozwalić mi samochód.
Jezus!
Żeby ten sułtanik został wybuch, wybuchnięty po prostu przez Sylwestra.
Czyścimy trafik, żeby nie przeszkadzał później.
To Sylwester musi dupnąć mocno. Fest.
Easy.
Możemy go, możemy go wybuchnąć, wiesz.
<laughs>
<laughs> Możemy pomóc wybuchowi.
O, i cyk! Pomiędzy panockami, o cyk! I tu pomiędzy kolejnymi. I cyk! Goście we mnie wjechali.
Dobrze.
I cyk! Jak to możliwe? Cyk!
O. <coughs>
<laughs> O kurde, ale tam ślizgnął gość. Co się wydarzyło? O i cyk pomiędzy samochodami. I cyk. I cyk.
I cyk w drzewo.
Enormi mnie na drzewo. Nie! Tylko nie na drzewo! Jo dupia.
Tylko na drzewo.
Tylko nie na drzewo.
Dupko, dobrze.
O, już było blisko wysadzenia. Widziałem, jak się Sylo już tutaj nastawiał.
<laughs>
Już bombę podpinał.
Bazuka zamontowana.
O kurde, chłop, chłopy co tu, chłopy co tu wypychają dosłownie.
O!
Także proszę państwa, myślę, że ta runda e, wygrana została dla mnie. Pierwszą rundę wygrali chłopaki, także wyszło, że jest jeden do jednego i tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejsze przygody w Kurumach versus Retro Sultan, jak to pan Litwin nazwał pięknie. E,
No jak on się
Retro.
także
nazywa?
Le, retro.
dziękujemy bardzo za oglądanie, trzymajcie się i na razie, cześć!
Hej.
No cześć.